Z daleka od centrum miasta, na obrzeżach wyspy Uznam, przy ulicy Portowej 16, dokładnie przy nabrzeżu 87, funkcjonuje prężnie działająca firma. Zarząd stanowi 11-osobowy zespół doskonale rozumiejący sens istnienia i potrzebę rozwijania firmy, na której czele stoi prezes zarządu Kazimierz Frukacz. Firma powstała w maju 2007 roku. Już w listopadzie 2011 roku miało miejsce uroczyste otwarcie pierwszego etapu budowy nowego kompleksu przemysłowego, budynku socjalno-biurowo-warsztatowego o łącznej powierzchni użytkowej blisko 1400 m2.
Od wody trochę daleko jesteście.
Na co dzień wykonujemy remonty i przebudowy statków. To jest jedna gałąź naszej produkcji, drugą natomiast są nowe budowy. W tej chwili budujemy 25-metrowy statek pasażerski dla armatora z Rostocku oraz dla armatora z Berlina aluminiowy statek katamaran z napędem solarnym.
A w jaki sposób znajdują tutaj was w krzakach kontrahenci?
No to już nie są krzaki, tutaj od jakiegoś czasu inwestujemy i rozbudowujemy. Poza tym mamy swoją historię, wykonujemy pracę ponad 20 lat, wykonujemy pracę w Szczecinie. Mamy rozbudowaną sieć swoich agentów, przedstawicieli, którzy szukają dla nas pracy.
Proszę mi krótko wytłumaczyć, mówi pan, od 20 lat jesteście na rynku, a z moich obliczeń wynika, że będziecie obchodzić w maju pięciolecie.
Tak, pięciolecie jest to pięciolecie firmy POLTRAMP YARD, która powstała z firmy POLTRAMP Service i z której powstały jeszcze dwie inne Alumary oraz firma PTS w Szczecinie.
Oprócz tego, co pływa, produkujecie również i zajmujecie się inną działalnością gospodarczą?
Wykonujemy jeszcze konstrukcje stalowe na rynki niemieckie i holenderskie.
Panie prezesie, właśnie, powrócę do pytania, skąd was znajdują kontrahenci i jacy to są kontrahenci?
Generalnie są to armatorzy z Norwegii, Niemiec, z Holandii, z Francji. W obecnej chwili także wykonujemy pracę dla polskich armatorów, dla polskich rybaków.
Mówią, że właśnie gospodarka morska ma się ku schyłkowi, ku upadkowi, a tu słyszę zupełnie co innego.
Ja myślę, że na pewno jest to ciężki przemysł, ciężka gałąź gospodarki, ale będą istniały cały czas przewozy, tak jak przewozy samochodowe, tak samo przewozy morskie, będą istniały statki, będą armatorzy, będzie co remontować, będzie co budować. Jest kwestia, żeby być konkurencyjnym na tym rynku, żeby sprostać produktom z Azji, produktom z Turcji, a także poradzić sobie na rynku krajowym.
Jesteście konkurentami na przykład dla Chin?
No, chyba nie jesteśmy za mali dla Chin, natomiast ze względu na bliskość Skandynawii możemy konkurować ze swoimi produktami, które po prostu chociażby ze względu na transport generalnie mogą być taniej wykonywane.
Panie prezesie, wypełniacie też w jakiś sposób lukę po na przykład Stoczni Szczecińskiej?
Chyba po Stoczni Szczecińskiej to długo nikt nie wypełni luki. To jest olbrzymi zakład pracy. Wykonujemy pracę, budujemy swoje jednostki w Stoczni Szczecińskiej, robimy przebudowy, ale jest to tak potężny zakład, że wydaje mi się, że będzie bardzo ciężko wypełnić tą lukę. A szkoda, bo gdzieś ci wszyscy pracownicy z dużym doświadczeniem zniknęli z rynku. Nie ma ich.
Mhm.
Myślę, że większość z nich wyjechała za granicę.
Słyszał pan o ostatnich zawirowaniach w Morskiej Stoczni Remontowej w Świnoujściu? Czy byście byli w stanie przejąć pracowników na przykład?
To jest trudne pytanie, dlatego że stocznia morska zatrudnia wiele osób i żeby dać im wszystkim pracę, trzeba mieć odpowiednią infrastrukturę. Stocznia morska to ma doki, które przyciągają klientów i na pewno jedna firma nie jest w stanie dać pracy tym wszystkim ludziom. Myślę, że stocznia morska zresztą przetrwa. To jest według mnie bardzo dobry zakład pracy. Wystarczy tylko, żeby dobrze nim kierować.
Mhm. Dobrze kierować, to znaczy mieć dobrych menadżerów, mieć dobrych szefów. Na dzisiaj tak to właśnie wygląda, jak wygląda. Morska Stocznia Remontowa w Świnoujściu posiada doki, które pan potrzebuje na przykład.
To jest nasza pięta achillesowa i nie sądzę, żeby łatwo było porozumieć się tutaj w tej kwestii, dlatego że Morska Stocznia generalnie ma obłożenie swoimi zleceniami, a my moglibyśmy się tylko wpasowywać w miejsca, kiedy te doki są wolne, dlatego szukamy takich obszarów działalności, gdzie możemy wykorzystać swoje możliwości i swoją infrastrukturę.
Mhm. A nastąpi kiedyś taki czas, że będziecie mogli jako firma zakupić taki dok.
Kto wie, <laughs> czekamy, pracujemy na taką możliwość.
Mhm. Panie prezesie, kogo zatrudniacie na dzisiaj tutaj? Jakich fachowców i skąd?
Zatrudniamy pracowników z terenu Świnoujścia i okolic Świnoujścia. Są to głównie monterzy, spawacze konstrukcji stalowych, konstrukcji aluminiowych, a także mechanicy okrętowi. Cały czas na naszej stronie pokazywane są wakaty i brakuje cały czas dobrych pracowników do pracy. W sumie dziwny region taki morski, a tych pracowników jest w Świnoujściu bardzo mało, o odpowiednich kwalifikacjach pracowników.
No tak, ale nie zapominajmy, że potrzebujecie fachowców.
No naturalnie, tylko tacy ludzie wszędzie są w cenie.
Mhm.
Ale chciałem powiedzieć, że nawet niekiedy, gdy potrzebujemy ludzi do prostych prac, takich klinerskich, trudno jest ich znaleźć i dziwi to tym bardziej, że w sąsiedztwie jest ośrodek dla bezdomnych i niejednokrotnie składaliśmy deklarację, że możemy zatrudnić ludzi do prostych czynności na terenie zakładu, natomiast no, nie ma za dużo tych ludzi chętnych.
Mhm. Panie prezesie, proszę jeszcze na koniec w kilku słowach powiedzieć na temat przyszłości zakładu. Wiem, że się rozwijacie, rozbudowujecie, powstają nowe miejsca pracy.
Tak, zamierzamy w tym roku rozpocząć budowę hali, na której będziemy produkowali jednostki pływające na gotowo pod dachem. W związku z tym jak gdyby ten okres możliwości budowy wydłuży się na miesiące zimowe i stworzy lepsze warunki pracy dla ludzi.
W lutym 2012 roku firma wyróżniona została prestiżową nagrodą prezydenta Świnoujścia Tryton w kategorii Gospodarka i Przedsiębiorczość. Dziś firma POLTRAMP YARD daje pracę ponad 60 fachowcom i ciągle się rozwija.